Karol Dziwior. Ukryte przesłania i zaklęte szyfry. Gdy jako nastolatek z wypiekami na twarzy oglądałem kolejne wykłady sławnego i kontrowersyjnego pastora Josepha Prince'a z New Creation Church w Singapurze, pokazującego niesamowite, magicznie intrygujące prawdy zaszyfrowane nie tylko na poziomie hebrajskich słów w Starym Testamencie, ale wręcz na poziomie składających się na nie pojedynczych liter, byłem święcie i naiwnie przekonany, że oto otwierają się przede mną podwoje właściwej i jedynie słusznej interpretacji starożytnego tekstu. Uwierzcie lub nie, ale to między innymi za sprawą takich kaznodziejów i nauczycieli. Joseph Prince, choć najbardziej wpływowy, nie był jedyny. Moja życiowa, akademicka i zawodowa droga zrosła się na stałe z hebrajskim językiem, literaturą i kulturą. Wyobraźcie sobie moje szczere zdziwienie, gdy jeszcze za czasów studiów, tydzień po tygodniu i miesiąc po miesiącu wszystkie te wydumane teorie i kuglarskie sztuczki na słowach, rdzeniach, literach i liczbach okazywały się absolutnymi wydmuszkami, a ja, chcąc nie chcąc, zmuszony byłem przewartościować moje budowane latami, sztucznie pompowane przekonania zarówno na temat języków Biblii, jak i jej samej. Historia zatoczyła więc koło w interesujący sposób. Koncepcje gatunku takiego jak te, które przeanalizujemy w dzisiejszym wpisie, cieszą się nieśmiertelną popularnością w polskiej i zagranicznej internetowej przestrzeni. Można odnieść wrażenie, że ten charakterystyczny sposób myślenia o Biblii i językach, które posłużyły do jej spisania, jest jak mitologiczna hydra. W miejsce jednego uciętego łba wyrasta kolejny, albo i dwa. Chyba nie jestem w stanie ocenić, co ma na taki stan rzeczy większy wpływ. Czy to w nas, ludziach, tkwi głęboko wdrukowana potrzeba wiary w czarodziejsko zaklęte wiadomości, tym samym generując na nie pokaźniejszy popyt, czy może jednak to narastająca popularność interlinearnych przekładów Biblii wespół ze zwiększającą się dostępnością materiałów do nauki podstaw języka skutkują szerszym gronem osób, które czują się na siłach, żeby wyplatać kolejne mutacje takowych teorii. Nie rozstrzygniemy tego tutaj. W dzisiejszym opracowaniu przejdziemy sobie przez trzy reprezentatywne dla tego zjawiska spekulacje. Czy w hebrajskim słowie ot zaszyfrowana jest zapowiedź chrześcijańskiego Chrystusa? Czy pierwsze litery słów hebrajskiego napisu umieszczonego na krzyżu Jezusa tworzyły imię Boga, tetragram? Czy pierwsze słowa pięciu ksiąg Tory tworzą zakodowaną wiadomość? Czy w hebrajskim słowie ot zaszyfrowana jest zapowiedź chrześcijańskiego Chrystusa?
Tłumacze Biblii nie mają pojęcia, jak przełożyć to słowo, mówi jeden internauta. Bibliści nie chcą, żebyście dowiedzieli się, co tak naprawdę jest tutaj napisane, powiada drugi. Zetknęliście się już kiedyś z takimi stwierdzeniami? W spekulacji, od której dzisiaj rozpoczniemy, obie te opinie maszerują sobie ramię w ramię. Jednym tchem wypowiadane lub formułowane atramentem elektronicznym są zarówno niedorzeczności rzędu bibliści nie potrafią przetłumaczyć słowa ot, kompletnie nie wiedzą, co ono znaczy, jak i androny w rodzaju badacze Biblii chcą ukryć przed wami prawdziwe znaczenie tego wyrazu. W mojej ocenie jednym z istotniejszych składników tego problemu jest coraz większa popularność i w zasadzie nieograniczony dostęp do przekładów interlinearnych Starego Testamentu, które tworzą złudzenie pracy z tekstem hebrajskim, de facto bez konieczności nauki języka od deski do deski. Bardzo łatwo ulec jest wtedy wrażeniu, zwłaszcza gdy każde z wyodrębnionych słów opatrzone jest linkiem kierującym wprost do jakiegoś internetowego słownika, że język to zaledwie ciąg następujących po sobie wyrazów, funkcjonujących jako niezależne od siebie jednostki na kształt samotnych wysp. Otwórzcie sobie przekład pierwszego wersu Biblii hebrajskiej. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, werset pierwszy w Bible Hub. I spójrzcie na czwarte słowo od prawej. Wygląda ono tak, jakby w ogóle nie zostało przełożone. Tłumacze pozostawili puste miejsce. To tutaj właśnie rozpoczyna się problem ze starohebrajskim terminem ot. Nikt nie wie, co ten wyraz oznacza, pisze Facebookowicz, powołując się na przekład interlinearny. A to dopiero początek. Słowo ot złożone jest z dwóch spółgłosek, Alef i Taw. Alef jest pierwszą literą hebrajskiego alfabetu, podobnie jak alfa w alfabecie greckim. Z kolei Taw to litera ostatnia, tak jak grecka omega. No właśnie, czyli Alef Taw jest jak alfa i omega. A kto w Księdze Objawienia Jana w Nowym Testamencie w taki sposób jest określany? Chrześcijański Chrystus. Ja jestem alfą i omegą, pierwszym i ostatnim, początkiem i końcem. Księga Objawienia, rozdział dwudziesty drugi, werset trzynasty. Zgodnie z wykładnią propagatorów tejże spekulacji, hebrajski termin ot, który rzekomo jest nieprzetłumaczalny, to zaszyfrowany podpis Mesjasza. Coś w rodzaju znaku wodnego i nitki zabezpieczającej, świadczących o autentyczności banknotu.
Krzewiciele teorii pokazują ustępy Biblii hebrajskiej, które po zdefiniowaniu słowa Alef Taw jako zakodowanego Chrystusa odsłaniają nowe, zamaskowane przez nikczemnych biblistów znaczenie. Stworzył więc Bóg, Alef Taw, rodzaj ludzki na swój obraz, na obraz boski go stworzył, stworzył ich jako samców i samice. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, werset dwudziesty siódmy. W powyższym wersecie Alef Taw ma stanowić niejako dopełnienie poprzedzającego je wyrazu Bóg, a więc łączyć Chrystusa z boskością. Tymczasem w wersie poniżej Bóg Hebrajczyków zdaje się zapowiadać przyjście Mesjasza. Daję wam Alef Taw, które w takim rozumieniu równa się zdaniu daję wam Jezusa Chrystusa, Alfę i Omegę. Bóg rzekł, daję wam, Alef Taw, wszystkie rośliny uprawne, wydające nasiona, które rosną na powierzchni ziemi oraz wszystkie rośliny drzewiaste, przynoszące owoce, które wydają nasiona. Niech służą wam za pokarm. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, werset dwudziesty dziewiąty. Czasem trudno się dziwić popularności takich interpretacji. Nudnawy, znajomy już tekst nie tylko nabiera nowego kolorytu, staje się wręcz rebusem, tajemnicą do rozwiązania. Jak to wszystko ma się do hebrajskiej, językoznawczej rzeczywistości? Nie trudno się domyślić. Przede wszystkim należy podkreślić, że znaczenie i funkcja terminu ot są absolutnie klarowne i znane wszystkim hebraistom. Ot to partykuła dopełnienia bliższego, która w Biblii hebrajskiej pojawia się niemalże jedenaście tysięcy razy i która stanowi bardzo ważny element gramatyczny nie tylko w hebrajszczyźnie biblijnej, ale i w wielu innych językach semickich. Język polski posługuje się odmianą rzeczowników przez przypadki i to za ich pośrednictwem komunikuje zawiązaną między nimi relację w strukturze zdania. Posłużmy się przykładem. Bóg ulepił. Kogo? Co? Człowieka. Rzeczownik człowiek pełni funkcję dopełnienia w stosunku do orzeczenia ulepił. Na płaszczyźnie gramatycznej wyrażone jest to poprzez przypadek, biernik, w którym człowiek występuje. Hebrajski biblijny natomiast, ze względu na fakt, że odmiany rzeczowników przez przypadki pozbawiony jest niemalże zupełnie, w takiej sytuacji radzi sobie w inny sposób, właśnie przy pomocy partykuły dopełnienia bliższego, ot. Niech poniższe trzy fragmenty posłużą nam za ilustrację.
Na początku, gdy Bóg stworzył kogo co niebo i kogo co ziemię. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, werset pierwszy. Następnie Bóg utworzył kogo co sklepienie i rozdzielił wody pod sklepieniem od wód znajdujących się ponad tymże sklepieniem. Tak właśnie się stało. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, werset siódmy. Następnie wyprowadził kogo co go na zewnątrz i rzekł: spójrz no ku niebu i policz gwiazdy, jeśli zdołasz kogo co je przeliczyć. Oświadczył mu wtedy: tylu będziesz mieć potomków. Księga Rodzaju, rozdział piętnasty, werset piąty. Całkowicie odrębną jednostkę leksykalną stanowi słowo od o identycznej pisowni i wymowie jak to poprzednie, ale innym pochodzeniu. W Starym Testamencie występuje niecałe dziewięćset razy i stanowi synonim przyimka im, z, wraz, z, razem z. Józef, siedemnastoletni wówczas młodzieniec, wypasał trzodę wraz ze swoimi braćmi, synami Bilhy i Zilpy, żon swojego ojca. Księga Rodzaju, rozdział trzydziesty siódmy, werset drugi. Także i w tym przypadku występujący pod postacią dwóch liter Alef Taw termin ot odarty jest z przypisywanej mu wyjątkowości, rzekomej nieprzekładalności i okazuje się być pospolitą cząstką gramatyczną, niewielkim trybikiem w starohebrajskiej maszynie językowej. Na koniec jeszcze kilka słów na temat samych alfabetów i składających się na nie liter. Pamiętać należy, że alfabet grecki i hebrajski mają tego samego przodka, alfabet fenicki. W praktyce oznacza to, że zawierające się w nich litery są spokrewnione, a alfabety w dużej mierze pokrywają się, wyjąwszy rzecz jasna różnice oczywiste, czyli między innymi fakt, że pismo greckie uwzględnia samogłoski, podczas gdy alfabet hebrajski zachowuje typowo semicką, abjadową postać. Alef i alfa rzeczywiście są swoimi odpowiednikami i w obu alfabetach stanowią pierwszy znak. Założeniem błędnym natomiast jest zrównywanie liter Taw i omega, wyłącznie na bazie tego faktu, że są one znakami zamykającymi swoje alfabety. Ekwiwalentem hebrajskiej spółgłoski Taw w alfabecie starogreckim jest nie omega, ale tau, reprezentująca głoskę T. A więc również i na tej płaszczyźnie cała teoria powinna zostać odrzucona. Biorąc pod uwagę wszystkie przywołane tutaj kwestie, można z powodzeniem stwierdzić, że twarde i przyziemne realia językoznawstwa hebrajskiego wyjaśniają i kompletnie dyskwalifikują przywołaną tutaj niezwykle popularną internetową spekulację, w myśl której w słowie ot spółgłoski Alef Taw upatruje się zaszyfrowanego odwołania do chrześcijańskiego Chrystusa.
Czy pierwsze litery słów hebrajskiego napisu umieszczonego na krzyżu Jezusa tworzyły imię Boga, tetragram? W przestrzeni internetowej, zarówno polskiej, jak i tej poza jej granicami, krąży sobie od co najmniej kilkunastu lat spekulacja, która zakłada, że pierwsze litery słów umieszczonych na Jezusowym krzyżu hebrajskiego napisu składają się na tetragram. Dla zwolenników tejże teorii jest to fascynujący, zaszyfrowany dowód na równość między Jezusem z Nazaretu a hebrajskim Bogiem Jahwe. Wszystko zaczyna się od fragmentu z Ewangelii Jana, rozdziału dziewiętnastego. Piłat kazał też sporządzić i umieścić na krzyżu tytuł kary, a było napisane Jezus Nazarejczyk, król Żydów. Wielu Żydów czytało ten napis, ponieważ miejsce ukrzyżowania Jezusa znajdowało się blisko miasta i był on sporządzony w języku hebrajskim, łacińskim i greckim. Wyżsi kapłani żydowscy mówili więc Piłatowi: nie pisz król żydowski, lecz to on powiedział: jestem królem Żydów. Piłat jednak odparł: to, co napisałem, napisałem. Ewangelia Jana, rozdział dziewiętnasty, werset dziewiętnasty. W wersie dziewiętnastym czytamy, że na zlecenie Piłata z Pontu przyszykowana została tablica informująca o przyczynie wykonania egzekucji. Obwoływanie samego siebie lub kogoś królem Judejczyków było jednoznaczne z podżeganiem do buntu przeciwko władzy imperium, a więc próbą naruszenia statusu quo w prowincji rzymskiej, za którą groziła kara najwyższa. Napis na tablicy, zgodnie z ówczesną praktyką, sformułowany został w różnych językach, właściwych dla danego regionu lub prowincji. W tym przypadku były to hebrajski, łacina i greka. Najstarszym rękopisem Ewangelii Jana, zawierającym powyższy ustęp, jest papirus Bodmer dwa, P sześćdziesiąt sześć, datowany na około dwusetny rok naszej ery. Od opisywanych wydarzeń dzielą go zatem prawie dwa stulecia. Nie zawiera on ani łacińskiej, ani hebrajskiej wersji tegoż napisu, jedynie grecką. Oznacza to, że wszelkie błąkające się po różnorakich stronach, blogach i mediach społecznościowych wersje tychże są zaledwie rekonstrukcjami, powstałymi w oparciu o pierwowzór grecki. Wariant łaciński wielu z Was będzie kojarzyć się z dość rozpowszechnionego skrótowca I N R I, czyli czterech pierwszych liter słów Jezus Nazarenus Rex Judeorum. Jezus Nazarejczyk, Król Judejczyków. Z kolei wersja hebrajska, która podkreślę raz jeszcze jest całkowicie hipotetyczna, bo powstaje w wyniku rekonstrukcji bazującej na oryginale greckim, w wymowie uproszczonej brzmi Jeszua Hanocri Melech HaJehudim.
Słów kilka na temat rekonstrukcji Nocri. Nazarejczyk. Jest ona niepewna, bo bazująca na dość późnych świadectwach. Nazaret nie jest wspomniany ani w Biblii hebrajskiej, ani w pismach Józefa Flawiusza, ani w Talmudzie. W źródłach dużo późniejszych, średniowiecznych, Nazaret pojawia się w dwóch hebrajskich wariantach: Nocrat oraz Naceret. Proponowane w rekonstrukcji słowo Nocri jest zaświadczonym w Talmudzie określeniem na chrześcijanina, tak też we współczesnym hebrajskim, które przyjęło się rozumieć właśnie jako pochodzącego z Nazaretu, a więc Nazarejczyka lub Nazaretańczyka. Nocri jest najlepszą rekonstrukcją, jaką mamy do dyspozycji. Niemniej jednak brak uwzględnienia w nim spółgłoski Taw, fonem T, obecnej w obu wyżej wymienionych wariantach nazwy Nazaretu może budzić wątpliwości. Taki termin jednakże nie pojawia się ani w hebrajskim, ani w aramejskim. Reszta elementów budujących tę rekonstrukcję jest całkiem solidna. Możemy zatem przejść dalej. Jeśli z pierwszych liter hebrajskiego Jeszua ha-Nocri Melech ha-Jehudim spróbujemy stworzyć akronim, otrzymamy w wersji polskiej J H M H. Na jakiej więc podstawie niektórzy twierdzą, że napis ten tworzył tetragram J H W H? Otóż jest to następstwo albo nieświadomego błędu, albo też celowego naciągania do założonej teorii. Kardynalnym przeinaczeniem omawianej tu spekulacji jest dopisanie do słów król, hebrajski melek, litery waw, której jedną z zasadniczych funkcji jest wyrażanie spójnika i. Dopiero wtedy początkowe znaki tworzyłyby J H W H. Dostawienie spójnika waw do słowa król jest nie tylko niepotrzebne, bo powstaje nam karykaturalne Jezus Nazarejczyk i Król Judejczyków, ale przede wszystkim nieuzasadnione. Ani w wersie Ewangelii Jana, rozdział dziewiętnasty, werset dziewiętnasty, ani w żadnym z równoległych fragmentów z Ewangelii synoptycznych. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, werset trzydziesty siódmy, Ewangelii Marka, rozdział piętnasty, werset dwudziesty szósty i Ewangelii Łukasza, rozdział dwudziesty trzeci, werset trzydziesty ósmy. Nie pojawia się spójnik i, greckie kai. W każdym z tych tekstów mamy Hobazileus ton Judaion, czyli po prostu król Judejczyków. Nie ma tutaj mowy o żadnym i.
Bez tego samowolnego zabiegu układanka pozostaje niepełna. Pierwsze litery tworzą nam układ spółgłoskowy J H M H, który, jeśli się uprzemy, żeby doszukiwać się w tym jakiegokolwiek rzeczywistego słowa, możemy odczytać jako formę jiktol, czasownika prostego trzeciej osoby liczby pojedynczej rodzaju męskiego, z wokalizacją jeheme, o znaczeniu on robi hałas, zgiełk. Po raz kolejny potwierdza się zasada, że losowo występujące trzy cztery hebrajskie litery często gęsto ułożą się w jakiś wyraz. Wynika to oczywiście z natury samego języka. Dla formalności zaznaczę tylko, że dwukrotne powtórzenie się litery H w tym czteroliterowym ciągu nie jest niczym wyjątkowym, a to dlatego, że w hebrajszczyźnie biblijnej pełni ona również rolę przedimka określoności, zbliżonego w swym zachowaniu do rodzajnika d w języku angielskim, choć z większym zestawem funkcji. Oznacza to, że w złożeniach podobnych do króla Judejczyków, czyli na przykład sługa Boga, święta góra czy sprawiedliwe czyny, drugi człon zaczynać się będzie właśnie od przedimka określoności, a więc spółgłoski he. Myślę, że w świetle powyższego objaśnienia spekulacje o imieniu Bożym na krzyżu Jezusowym można ze spokojem odłożyć na półkę. Jest ona produktem sobie pańskiej interpretacji, która na potrzebę chwili nie waha się dodawać nieuzasadnione modyfikacje. Co więcej, kontekst tego całego ustępu pokazuje nam wyraźnie, z czego wynikało oburzenie środowiska kapłańskiego, widzącego powód skazania Nazarejczyka. Lakoniczne wskazanie król Żydów w miejsce obwoływał się królem Żydów było dla nich niewystarczające. Niesławnemu Piłatowi chyba zależało na zagraniu na nosie jerozolimskiej elicie. Czy pierwsze słowa pięciu ksiąg Tory tworzą zakodowaną wiadomość? Trzecia i ostatnia spekulacja, którą sobie dzisiaj prześledzimy, dotyczy żydowskich tytułów ksiąg Tory, czyli pierwszych pięciu ksiąg Starego Testamentu oraz rzekomo zakodowanego w tychże tytułach przesłania. Całą interpretację można przedstawić w dwóch następujących po sobie punktach twierdzeniach. W tradycji żydowskiej tytuł każdej z pięciu ksiąg Tory jest jednocześnie pierwszym słowem tejże księgi. Jeśli ułożymy te hebrajskie tytuły w kolejności ksiąg w kanonie, naszym oczom ukaże się niewidoczna w normalnych warunkach wiadomość. Owa rzekoma wiadomość, zgodnie z literą pewnego bloga, brzmi następująco. Na początku to są imiona wezwane na pustkowiu przez Boga, a oto jego słowa.
Na początku to są imiona? Imiona wezwane na pustkowiu? Powiedzmy sobie szczerze, nawet w tej proponowanej przez autora postaci układanka ta skrzypi w uszach niemiłosiernie. Ale na potrzeby demonstracji załóżmy, że to ma jakiś głębszy sens, a ewentualne zgrzyty zrzućmy na karb tranzytu między językami. Bierzemy na warsztat pierwsze twierdzenie. Czy to prawda, że w tradycji żydowskiej tytuły pięciu woluminów Tory to zarazem pierwsze słowa tych ksiąg? Otóż nie w każdym przypadku. Księga Rodzaju. Tytuł księgi w tradycji łacińskiej Genesis. Tytuł księgi w tradycji żydowskiej Bereshit. Na początku. Pierwsze słowo księgi de facto. Wyrażenie przyimkowe na początku. Księga Wyjścia. Tytuł księgi w tradycji łacińskiej Exodus. Tytuł księgi w tradycji żydowskiej Szemot. Imiona. Pierwsze słowo księgi de facto. Spójnik plus zaimek osobowy trzeciej osoby liczby mnogiej, rodzaju męskiego lub mieszanego. A to są lub oto. Księga Kapłańska. Tytuł księgi w tradycji łacińskiej Leviticus. Tytuł księgi w tradycji żydowskiej Wajkra. Zawołał lub nazwał. Pierwsze słowo księgi de facto. Forma waiktol, czasownika prostego trzeciej osoby liczby pojedynczej rodzaju męskiego. Zawołał lub nazwał, zależnie od kontekstu. Księga Liczb. Tytuł księgi w tradycji łacińskiej Numeri. Tytuł księgi w tradycji żydowskiej Bamidbar, na pustkowiu. Pierwsze słowo księgi de facto, forma waiktol czasownika koniugacji. Piel, trzecia osoba liczby pojedynczej rodzaju męskiego. Rozmawiał. Księga Powtórzonego Prawa. Tytuł księgi w tradycji łacińskiej Deuteronomium. Tytuł księgi w tradycji żydowskiej Devarim. Słowa lub sprawy. Pierwsze słowo księgi de facto, zaimek osobowy trzeciej osoby liczby mnogiej rodzaju męskiego lub mieszanego. To są lub oto. W trzech z pięciu przypadków tradycyjny żydowski tytuł księgi nie pokrywa się z jej pierwszym słowem. Autor spekulacji obiecuje nam zatem coś, co nie znajduje pokrycia w stanie faktycznym. Jeśli podejmiemy próbę sklecenia ukrytej wiadomości, posługując się pierwszym wyrazem każdego z tomów pięcioksięgu, otrzymamy taką oto sekwencję. Na początku, a to są, zawołał, rozmawiał, to są. Lub ewentualnie na początku oto nazwał, rozmawiał, to są.
Czy któryś z tych wariantów brzmi jak zakodowane boskie przesłanie? Odpowiedź zdaje się oczywista. No dobrze, a co jeśli pójdziemy tropem Biblii hebrajskiej i spróbujemy skonstruować ciąg słów z tytułów ksiąg zgodnie z dziedzictwem żydowskim? Powstanie następujący łańcuszek. Na początku imiona zawołał na pustkowiu słowa. Lub też jego modyfikacja, na początku imiona nazwał na pustkowiu słowami. I w tym przypadku nie wychodzi nam nic sensownego z całej układanki. Pojawia się więc pytanie, w jaki sposób autor wspomnianego wcześniej bloga i krzewiciel omawianej spekulacji doszedł do swojego odczytania. Odpowiedź brzmi: na drodze błędów i świadomych przeinaczeń. Na początku to są imiona wezwane na pustkowiu przez Boga, a oto jego słowa. Osoby zapoznające się z jego interpretacją ufają, że wie on, o czym mówi i pisze, i że nie pozwala sobie na takie nieprawidłowości. Nie znając języka oryginalnego, takie osoby przeważnie nie są w stanie samodzielnie skontrolować rzetelności podobnych wywodów. Czasownik wajkra, bo to o nim tutaj mowa, nie może być oddany jako zawołane, ani w odniesieniu do poprzedzających go imion, to jest zawołane lub wezwane imiona, ani w ogóle, w jakimkolwiek kontekście. Wajkra to forma waiktol, czasownika prostego trzeciej osoby liczby pojedynczej rodzaju męskiego, co oznacza, że prawidłowym tłumaczeniem jest on zawołał lub on nazwał. W pierwszym wersie Księgi Kapłańskiej mowa jest o tym, że Bóg zawołał Mojżesza. Hebrajskie wajkra, El Moshe. To też o ile zależy nam na trzymaniu się ścieżki wytyczonej przez taki kontekst, prawidłowo przełożony czasownik będzie mieć postać zawołał, zawezwał. Co więcej, żeby w języku starohebrajskim wyrazić myśl, to są imiona, które wzywane są przez kogoś, w strukturze zdania musiałyby znaleźć się dodatkowe elementy gramatyczne, których w tej układance rzecz jasna nie uświadczymy. Po rzeczowej, krytycznej analizie z omawianej spekulacji zachowuje się niewiele. W miejsce obiecanej, ukrytej wiadomości, rzekomo wplecionej w księgi Tory przez samego Boga, dostajemy chaotyczną, ręcznie sterowaną papkę, po zjedzeniu której pozostajemy z uczuciem głębokiego niesmaku i nadużycia zaufania. Jest ona kolejnym i ostatnim dzisiaj przykładem na to, dlaczego w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o solidne, dogłębne studium w danym obszarze, a dopiero później, jeśli taka nasza wola, o nauczanie innych.